Drobnica się spławia, więc może coś podejdzie. Pod wieczór zobaczymy. Ubieram buciki i próbujemy coś złowić. Kurde, guma żar. No i spadł. Co? Trochę mnie te trapska tu denerwują. Ale szło dalej podejść, to by było lepiej. No się nie da. Bo jest za głęboko. Cześć, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj spróbuję na jeziorze pod wieczór. Takie późne popołudnie już jest. I zobaczymy, czy okonie żerują na dropshota. Wędka delikatna od 1 do 7 grama. Mała gumka. Ciężarek 7 gram. No i spodnie w butach będę bardzo daleko rzucał. Mam nadzieję, że coś tam wyjedzie. Zobaczymy, rybka drobna tam chodzi, ale bardzo daleko tam nawet nie dorzucę. Ale wydaje mi się, że tam będą te największe. Przy brzegu sporo, ale drobnego. No nic, walczę do wieczora, może uda się coś złowić. No, coś większego. A większy chyba nie. Zobaczymy. No, nawet walczy. O, ładny. Łyknął. Oddaj gumkę. Taki. Dzisiaj na jeziorze. Trzeba daleko rzucać.
O, daleko ta ryba chodzi. Coś jest, ale nieduże chyba. Trochę walczy, no. Taki sobie. O, taki. Zobaczcie, taki okoń. No nie są duże. Ale biorą ewidentnie przy tej wyspie tam. No, czy się dobrze rzuci, to o. No teraz to za bardzo rzuciłem. Muszę zwinąć, bo zaraz zaczepię. O, jest znowu te same miejsce. Dobra, zaryzykuję. Następny. Pod brzegiem wziął. No to nieduży. Taki malaczek. O, teraz zaryzykowałem. Daleko ładnie rybeczka drobna chodzi. Jest następny, ale też chyba nieduży. Ale zobaczymy. Ach, maleństwo. Nic większego. Ale branie było. Ja nie mogę. Co tu się stanęło? Jest. Jest chyba lepszy. O, walczy pod brzeg ładnie. No, trochę lepszy. Gdzieś tam siedzą.
No i taki. Trzeba zrzucać teraz w tą stronę. Mam ewidentnie więcej brań. Następny. Proszę, jest taki. Siedzi. Taki malacz. O, mamy jednego. Nawet taki sobie. <laughs> Taki okonie. Kabany. A następny. Chodź tu, ojciec. Nieduży, ale jest. O, lepszy. A już fajny. Chyba największy dziś. O, na dropshocika. Tak jak zawsze. Taki. No, drugi. Ale mi zmasakrował moją przynętę.
Następny. Następny okoń. Odpaliły troszkę. Nie są jakieś wielkie, ale coś się zaczyna dziać. Ale uderzyło. Następny. Fajnie biorą. Może nie duże, ale biorą. Jak mi zniszczył tą moją przynętę. Masakra. Teraz coś odpaliły dopiero. Ale na tą małą gumkę z ogonkiem. I trzeba zostawiać na dnie, opuszczać tego dropa, to wtedy branie jest o tak teraz. Tam gonią. O. Jest. <laughs> Nie duży, ale ryba zaliczona. Muszę gumę zmienić, bo ta już jest zniszczona strasznie. Założę sobie tą małą gumkę z ogonkiem. Superkontynent. 5 cm przynęta. I na to są brania. Dobra, no wchodzę do wody. No to bardzo niebezpiecznie wchodzić w takie głazy. A te ryby tutaj biorą. Trzeba pod skosem rzucać w stronę tej wyspy i tam mam brania. Zobaczymy, czy będą chciał jeszcze brać. O, już jest. O, następny. Siedzi. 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 Ten nawet lepszy. O, może być lepszy. Fajnie do brzegu idzie. O, proszę. O! Biorą. <laughs> Pokażę wam, tylko muszę kamery dojść.
I taki, zobaczcie, okoń wyjechał <laughs> na moją przynętę. Dobra, wpuszczamy go. Może jeszcze coś przywali. Taki. Kurczę, te chodzenie po tych kamieniach. Powiem wam, jakaś masakra. Ale po prostu w spodniobutach łatwiej mi się do nich dobrać. Bo im idealnie tam rzucam. To takie głazy, że masakra. Trochę za bardzo w tamtą stronę. O, już było branie. Może odpalą. Zobaczymy. Ten był już ładny. Jednak dropshot to dropshot. Zawsze się na to coś złowi. Odpowiednio się wrzuci, to gdzieś statko było, bo wyciągłem parę pod rząd, a teraz znowu stanęło. Jest, jest, ale pięknie zabrał. Ale pięknie zabrał. Pięknie zabrał. Ale walczy. O, fajny będzie. Fajny będzie. Ojeju, ale się strasznie rzucasz. No, taki sobie już. No. O, daleko. Coś tam wyjedzie. Dropshocik. O, pyk. <laughs> Za małe. Dużego to tam nie ma. O, pyk. <laughs> No, to na pewno duże biorę, tak? Kończę już to wędkowanie. Wystarczy tego łowienia. Wędki poskładane.
Dzisiaj na zaporówce udało się jakieś rybki dorwać. Okonie trochę brały. Nawet była taka chwila, że jeden za drugim. Ale to jeszcze nie są te rozmiary, co powinny być. Coś się zaczyna dziać. Wszystko dzisiaj złowiłem na dropshota, na malutkie 5-centymetrowe przynęty. To się najlepiej sprawdzało. Ciężarek 7-gramowy, główna plecionka 0,06, a przypon 0,20. Haczyk bardzo mały, ósemeczka, bo mała przynęta. No i właśnie obławiając te wyspy zielska udawało się te okonie dorwać. Słońce powoli za horyzont zachodzi. Ja się zbieram i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.